Dobry lot i dzisiaj prezentujemy samiczki z Leo Heremansa. No właśnie, ostatnio były samce, to teraz samiczki, ze względu na to, że ta linia jest u nas najbardziej rozbudowana, także chcieliśmy pokazać, wiadomo, taki przekrój, ponieważ mamy tutaj w zasadzie 7 gołębi na szybko wybrałem, bo z tego względu, że szykujemy się już do transportu gołębi na wspólne gołębniki przedostatniego. Ostatni transport będzie 15 października, także jeżeli ktoś tam jest jeszcze chętny na tę zimowe edycję, to zapraszamy do w miarę takiego pilnego kontaktu, bo już do końca września już kończymy zapisy. Ale tutaj, żeby właśnie utrzymywać ten rytm co tydzień, to chwyciliśmy to kilka samic i tutaj można powiedzieć, że na pewno nie powiem, że to są najlepsze samice, jakie są na gołębniku wyciągnięte, ponieważ między innymi nawet nie zdążyłem chwycić tam samiczki dwóch takich, można powiedzieć, trzech w zasadzie najlepszych samic Leo Heremansa, matek, można powiedzieć, naszego rozpłodu 34-24, 35-28 i 33-15. Pokazywałem 33-16 samca, akurat brata z gniazda, no ale mniejsza z tym, dlatego tutaj pokażę też kilka samiczek wybitnych z Leo Heremansa, ale tak jak mówię, te samice po tej kosmicznej selekcji, jaka u nas się dokonała, miała miejsce z ponad, tak jak mówię, 130 około tych Heremansów. Dosyć mocno to przesialiśmy, dlatego praktycznie każdy gołąb tutaj prezentowany wydał jakieś wybitne gołębie. Tutaj na przykład samiczka o numerze 8482, kapitalne oko rozpłodowe. Tak, większość naszych gołębi teraz w bardzo mocnej fazie pierzenia. Przepięknej budowy samiczka, kapitalna. W tamtym roku wspaniale gołębie latały do 550 km. Zresztą jak każdego roku, to jest samiczka z 18, także można powiedzieć, że w miarę młody gołąb, aczkolwiek takiej dużej budowy. Piękna samiczka, typowy taki reprezentant rodziny Heremansów. Później zobaczymy dokładnie w rodowodzie. Kapitalne oko rozpłodowe. Tutaj, tak jak mówię, chciałem po prostu pokazać, jak te gołębie mniej więcej u nas wyglądają. Jeżeli chodzi, tu praktycznie te wszystkie heremanski albo są mniejsze, większe, ale zbudowane wszystkie w znakomitej większości. Dosyć fajne, wiadomo, te gołębie, jeżeli są zimbredowane, są zawsze troszkę mniejsze, bo to jest normalne, jak gołębie imbredowane, to troszkę to inaczej wygląda. Tutaj samiczka o numerze 7481, również na fajnym glazerze. Między innymi matka szóstego gołębia z finału w tamtym roku na derby Halkidiki. Też kilka fantastycznych wyników na pozostałych wspólnych gołębnikach. Tutaj w domu jeszcze jak lataliśmy. Samiczka z 17 roku, a też już masę fantastycznych referencji gołębie po niej osiągnęły. Tak, tutaj powtarzam jak mantrę, to u nas gołębie Leo Heremansa łączymy i ze szlumerami, z dalekim dystansem, żeby latały od 100 do 800, i ze sprinterami typu Jenseny czy Jenseny Wosy, Zontiensy, Drapy. Także są to gołębie, bez których sobie nie wyobrażamy hodowli chyba na dzień dzisiejszy. Tutaj kolejna samiczka, też na glazerze, 63-67. Ciekawostka taka, że między innymi teraz właśnie na bardzo ciężkim locie 6,5 godzinnym na Mistrzostwach Świata na Ukrainie, na derby Ukrainie. Przyleciał pierwszy gołąb właśnie po niej, niestety przesiedział sobie półtorej minuty, wszedł jako piąty, później była dosyć duża przerwa w połączeniu na czerwonego wosa 12-18 wydała nam kapitalnego właśnie gołębia, który później również wrócił z lotu 520 km. Także są to gołębie, które potrafią pokonywać w ciężkich warunkach. Z tej 520 właśnie wrócił na drugi dzień. Tutaj też wiadomo, o, akurat tutaj ta ma szerszy ogon, ale też tak jak ja powtarzam, u nas wiadomo, te gołębie w miarę są zbudowane, zazwyczaj ten ogon jest ładnie ułożony, ale też powtarzam, po pierwsze młode gołębie zawsze ten ogon mają ciutkę szerzej, po drugie gołębie nie lecą ogonem. U nas wiadomo, fajnie wyglądają te gołębie, fajnie się prezentują, jak ten ogon jest związany, ale wcale to nie jest wyznacznikiem. Dużo naszych gołębi, które odkupujemy, ma właśnie ogony w dwa piórka, nie w jedno piórko, ale najważniejsze jest właśnie tutaj kość, przedramię, tutaj to skrzydło, upierzenie, a tak jak mówię, czy on będzie miał ogon węziutki całkiem na pnu, wielu hodowców nieraz zauważa, że gołębie z szerokimi ogonami też super latają, ale tak jak ja to powtarzam, gołąb nie leci ogonem. Ogon to jest, można powiedzieć, taki walor bardziej artystyczny do wyglądu, ale jak tutaj są te plecy grube, wszystko, to nie ma znaczenia, czy ten gołąb ma właśnie jeden ogon, czy tak jak przykładowo ta samiczka ma niezłożony ten ogon tutaj, czy się rozszerzył, czy coś, to już nieważne jest, nie ułożył się ładnie, ale tak jak mówię, to już nie ma znaczenia, jeżeli chodzi o wyniki lotowe, czy te gołębie mają ciutkę szerszy ogon, czy w jedno piórko, tak zwane. Tutaj kolejna właśnie samiczka, jeżeli chodzi o Leo Heremansy z 16. Też kapitalnie w tym roku gołębie. Po niej, to znaczy w tym roku, nie tylko w tym roku, bo i w tym roku, i w zeszłym roku fenomenalnie gołębie po niej latały. Ona ma akurat taką przypadłość, że ma troszkę dziób taki, który trzeba przycinać w zasadzie co 3 tygodnie, ponieważ no, ma taką już skazę, że jej właśnie rośnie ten dziób, ale też te oko akurat kolorowe, fantastyczny gołąb, między innymi drugie miejsce na finale na Derby Riachos, to jest właśnie córka tego gołębia. Ona jest tutaj właśnie Euro 003 na Power Up. Świetnej budowy samiczka. Również, tak jak mówię, gołębie latają wybitnie na dystansie od 100 do 600 km. Co tu jeszcze mam? Ta była. Już zaczyna kropić, także będziemy musieli się troszkę zbierać. To jest akurat druga samiczka. Akurat 68, tamta była 67, ta jest 68. Również samiczka, czyli siostra z gniazda z 16 roku tamtej samiczki 67. Również na kapitalnym, fajnym oku rozpłodowym z wiśni. Też świetnie, między innymi w tamtym roku pierwsze miejsce na locie półfinałowym właśnie we Włoszech to dziecko tego gołębia zdobyło, między innymi. Tak samo trzecie miejsce na Derby Riachos, również gołąb bezpośrednio z tej samiczki. W tym roku już dwoje dzieci odkupiliśmy, też świetnie latały na Tatra Derby, również był dziewiąty lotnik do finału, na finale niestety katastrofalnym przepadł, ale to jak przepadło prawie 95% gołębi. Niestety do tego czasu latały kapitalnie te gołębie.
Tutaj kolejna potężna samiczka o numerze 8473. Ona to praktycznie wygląda jak samczyk, ale to już jest, że część tych samic z Heremansa również jest takiej bardzo wielkiej budowy. Przepiękna samiczka, również niby 2 lata w rozpłodzie, a wyniki kapitalne już w tamtym roku. Troje dzieci odkupiliśmy, w tym roku już dwoje dzieci tak samo wylatało loty do 450 km na wspólnych gołębnikach. Świetne skrzydło tego gołębia. U nas, tak jak mówię, gołębie już są praktycznie rozłączone przez 3 miesiące, także te ptaki tutaj, które zostają, to te gołębie rozpłodowe, one już właśnie kończą pierzenie, już jeszcze mają po jednej lotce, ze względu na to, że tak jak mówię, u nas te gołębie się łączy dużo wcześniej. Coraz mocniej pada, ale będziemy powoli uciekać. Tutaj też samiczka kapitalnej budowy 6198. Jest to samiczka, która wywalczyła tytuł czwartego asa na derby Halkidiki w tamtym roku. Ona jak przyszła, była troszkę taka, można powiedzieć, domęczona. Wiadomo jak to na wspólnym gołębniku, ale przepięknej budowy samiczka. Zarówno ona, jak i siostra z gniazda zostały odkupione do nas do hodowli. Już w tym roku kilka świetnych rezultatów gołębie osiągnęły. Między innymi, <laughs> znaczy taki z takich znaczących, to pewno nieznaczący, bo wróciła dopiero po kilku dniach na derby Kalimanczy, gdzie było ponad 3000 gołębi, finał ponad 500 km i niestety wróciło około 150 gołębi. To właśnie jej córka dała radę i również wróciła z tego katastrofalnego lotu. Tak mówię, jest to czwarty as samiczka. Ona akurat tutaj widać, że pierwszy raz wreszcie się normalnie pięknie wypierzyła. Jest na ostatnich dwóch lotkach. Kapitalnej budowy 6198. W tym roku była połączona z gołębiami Szlymera, z syna Skaja, także taki typowy sprint na daleki dystans, ale samiczka jest przepięknej budowy z tymi plecami, typowy taki właśnie, można powiedzieć, fajnie się błyszczy, typowy taki przedstawiciel linii Leo Heremansa, też na glazerze, na oku. Także tak pokrótce wyglądają nasze gołębie. Jeżeli chodzi o samiczki Leo Heremansa, zaczyna coraz mocniej padać, także będziemy uciekać. Rodowody później opowiemy. A tak jak mówię, no u nas tych Heremansów jest teraz w rozpłodzie oryginalnych około 75 sztuk. Tak, około 35 samców i 40 samic. I tak jak mówię, wszystkie gołębie wyglądają praktycznie jednakowo. No i na dzień dzisiejszy nie mamy w naszej hodowli Heremansa, nie licząc tych z Olympic Martina z 008, które przyjechały do hodowli w tamtym roku, które są jeszcze w fazie testów, wiadome gołębie roczne, to reszta nie ma żadnego u nas Heremansa, który nie miałby jakichś znakomitych rezultatów, jego dzieci i wnuki. Tak samo, ponieważ u nas nie ma, że jak po kimś bezpośrednio nie leci, to nie ciągniemy przykładowo dzieci do rozpłodu i dopiero wnuki. U nas po prostu jak latają dobrze dzieci, to wtedy zostają też do rozpłodu wnuki, a jeżeli, tak jak mówię, dzieci słabo latają, nie pokazują się, to z takiego gołębia nie tworzymy linii, nie zostawiamy dalej do rozpłodu, także tak to wygląda.
I tutaj na szybko jeszcze omówimy to właśnie rodowody, chociaż to praktycznie to samo, co było przy samcach, ale tutaj może tak po kolei na szybko. Między innymi właśnie tu jest też masa samiczek, których nie pokazaliśmy oczywiście, a też znakomite rodowody i już świetne referencje, między innymi właśnie taka samiczka 7634. Ona też w tym roku świetnie, w tamtym roku już gołębie w szczególności na 400-500 km fajnie się pokazują. Ona pochodzi akurat z Powera i Olimpiady 003, a od strony ojca ma syna olimpijczyka od Feldotto i Zynę w kategorii A, także też taki można powiedzieć dwa olimpijczyki z jednej strony. Też świetne takie połączenie krzyżówka, taka można powiedzieć od Stinsa, i to też nie jest właśnie powiedziane, że tylko zawsze w czystości gołębie świetnie latają, to jest chyba oczywiste. Zresztą hodowcy też wiedzą tak jak u siebie właśnie, jeżeli chodzi o te gołębie, że dużo też gołębi w krzyżówce w rozpłodzie też świetnie przekazują. I tutaj na przykład mamy dwie samiczki wybitne w rozpłodzie 84, 90, 91. To jest od strony ojca, jest właśnie wnuk Kanibala, zimbredowany w zasadzie Kanibal razy Rambo, a z drugiej strony są właśnie imbred na Alexia, Imbred Olimpiadę 003, zarówno syn razy córka Olimpiadę 003. Także tutaj też widać, że te gołębie też świetnie latają, jeżeli chodzi właśnie o połączenie w krzyżówce z innymi gołębiami. Tutaj też właśnie 8615, też świetna samiczka, to jest syn brat Olimpijki 008 w połączeniu na siostrę Powera, także też świetne połączenie, jeżeli chodzi o gołębie typowe tutaj i do rozpłodu, i do lotowania. Tak samo samiczka 8448, też świetne gołębie w połączeniu na Ardeny nam wydała. I to jest też właśnie od strony ojca jest to Power, a od strony matki jest to pełna siostra Olimpijki 003, także też połączenie właśnie tych dwóch gołębi. Tutaj też ta 8482, która była prezentowana na filmiku, ona też pochodzi właśnie bezpośrednio z siostry Olimpijki, czyli jest to Olimpiada 003 razy Euro i z drugiej strony jest Black Beauty, jest to wnuk właśnie Olimpiady 003, taki, czy można powiedzieć, ta samiczka taki inbred na 003 Olimpiadę. Tutaj też masa jest tych rodowodów, właśnie te też nowe gołębie, zresztą jak kiedyś pokazywaliśmy, że tych gołębi z linii Heremansa, no to u nas jest zatrzęsienie, no i tak jak mówię, no one to są praktycznie gołębie, do których się dołącza inne gołębie, o inne linie właśnie, czy chcę gołębie utwardzić, czy mieć totalny sprint, także tak je łączymy. Tutaj właśnie ta samiczka 6367 i 6368, obie akurat się mi chwyciły i były pokazywane. Tutaj ojcem jest syn 12 lotnika Belgii w Kleine Blauwe, bezpośrednio czysty Leo Heremans od Leo Heremansa, a matka jest samiczka Leo Power, która jest połączeniem właśnie linii Powerline od Leo Heremansa na Donkere Askę, też samica, która Donkere Askę, jedna z najlepszych samic rozpłodowych u Leo Heremansa. Akurat nie ma ani 03 ani Euro, a te gołębie kapitalnie u nas również dają. To jest z tej starej linii właśnie Donkere Aske i Powerline od Leo Heremansa. Tutaj też mówiliśmy o samiczce 3315, jedna z trzech tych najlepszych starych samic rozpłodowych, od których się wszystko u nas zaczęło, jeżeli chodzi o Leo Heremansy. Jest to właśnie tutaj akurat taka ciekawostka, że właśnie to Leo Power, czyli ta samiczka z 16, 63, 68, ma tą samą matkę co samiczka 3315 z 13, także tutaj taka ciekawostka, że właśnie z tej linii Power Donkere Aske od Leo Heremansa, a z drugiej strony jest bezpośrednio syn Euro, czyli 3315 jest to wnuczka Euro z jednej strony, 3316 ten samczyk, którego prezentowaliśmy, tak samo jest wnuk Euro, tutaj 6367, no to znowu z tej samej samiczki. I kolejne gołębie tutaj właśnie przechodzimy akurat po samczykach. O, tutaj też była świetna samiczka, w której w tamtym roku mieliśmy szpicowe konkursy, między innymi czwarte miejsce na derby lot, na derby Brod z katastrofalnego lotu. I tak samo tutaj jest właśnie Kanibal z jednej od strony ojca, już tego samczyka tam mieliśmy jedną samiczkę, a z drugiej strony jest połączenie córka Powera razy Olimpiadę 008. Także też następny właśnie gołąb, tak samo 7419 też, o, tu jest akurat wprowadzenie Schlifstins, jeżeli chodzi o gołębie Kanibala w połączeniu na gołębie Iron i Chipo Zanini z Leo Heremansa, z Benny Steveninga i też świetnie te gołębie się u nas pokazują. Tutaj jeszcze chciałem dojść do jednego rodowodu właśnie. Do tej właśnie, o, 8493 też pokazywaliśmy tą samiczkę. Ona jest właśnie z ogromnej Dedikę, czyli z ogromnej, zresztą ta samiczka również jest bardzo wielkiej budowy. I one to jest właśnie z Bolta razy Gilbert, także jest są tutaj gołębie właśnie bezpośrednio brat Bolta, córka Gilberta, a z drugiej strony Schnelle od Leo Heremansa, tak samo w 100%. Kolejna samiczka również jest to brat linii olimpijskiej, czyli brat olimpijki w połączeniu na gołębie z Gerarda Kopmana Galantos, czyli też znane gołębie, tutaj właśnie dołożenie jest tych gołębi. Tutaj jeszcze właśnie, o, ta 7481, kapitalna samica w rozpłodzie, o którą też pokazywaliśmy. To już jest taki czysty inbred na olimpijkę, ponieważ jest to brat olimpijki razy siostra olimpijki, czyli Euro 003, Olimpiadę 003, Euro, Olimpiadę 003 i Euro, czyli też taki, można powiedzieć, fantastyczne pochodzenie na zimbredowanie tych ptaków. Tutaj co 74,20 to właśnie siostra tego 79, 74,19 i tutaj jeszcze właśnie ta 63,81 no to właśnie połączenie Powera na Powera. 63,76 też kapitalny samczyk. Aha, to samczyk, to ostatnio go omawialiśmy właśnie z Ferrari Rossi, który też dzisiaj nawet na derby Istambule z ciężkiego półfinału zajął 50. miejsce, wcześniej na Sunny Beachu z finału 420 km też w pierwszej 30. W tamtym roku dwa razy pierwsze konkursy na zagranicznych wspólnych gołębnikach, także też kapitalnego pochodzenia gołąb, który robi nam niesamowitą robotę, jeżeli chodzi o wspólne gołębniki.
Tutaj jeszcze na koniec mamy chyba ostatnią tą. Właśnie tutaj, tak jak mówiłem, nie pokazaliśmy też samiczki 3424, która też można powiedzieć jest jednym z naszych najlepszych rozpłodowców, jak nie najlepszą samicą w rozpłodzie, która pochodzi z W003, czyli podwójny Inbred Olimpiadę i z drugiej strony też jest właśnie Olimpiada 003, ta 3424, ta niebieska samiczka kapitalnej i urody i tak jak mówiłem, oprócz 3528 i 3315, trzy nasze najlepsze stare gołębie Leo Heremansa samiczki, które u nas, można powiedzieć, są odpowiedzialne za wszystko i od nich się wszystko zaczęło, czyli były tutaj właśnie te samczyki 3316, 3340, 3326 oraz samiczki 3424, 3528 i 3315. To jest 6 Heremansów, które pierwsze właśnie zakupiliśmy i od razu w pierwszym roku robiły nam niesamowite wyniki, jeżeli chodzi o sekcję, oddział, okręg, loty od A do maratonu, nawet jak się je dobrze połączyło z dalszym dystansem, tam z gołębiami kanibala i tak dalej. Także dlatego później poszliśmy w te Leo Heremansy, później na wspólne gołębniki i zaczęły robić kapitalną robotę, czy to w Europie, czy w Azji, w Afryce, także jest to faktycznie linia, która, no bez niej myślę, że pewno hodowla by nie istniała i na pewno w piątce na świecie byśmy nie byli w kategoriach wspólnych gołębników w tych czołowych mistrzostwach świata, tak jak mówię, w tamtym roku 2 razy czwarte miejsce, w tym roku jest na razie dobrze, zobaczymy co będzie dalej, także tak jak mówię, gdyby nie gołębie Leo Heremansa, to tych osiągnięć na pewno by nie było. A też jest plus taki, że te gołębie z Heremansa świetnie krzyżują się z innymi ptakami, czy to dalekodystansowymi, czy sprinterskimi. One są świetne do krzyżówki, dlatego no, zresztą kto od nas tych gołębi nie weźmie, czy to jedną, czy dwie sztuki, czy tam niektórzy coś tam parę sztuk więcej, ale ogólnie chodzi mi o to, że czy to jedna, czy dwie sztuki z Leo Heremansa już potrafią zrobić niesamowitą robotę, jeżeli chodzi właśnie o wzmocnienie rozpłodu. Tak to u nas wygląda. Dobry lot.